Partnerami przy realizacji materiałów filmowych są Grosar Mistrzowskie Stacje Paliw, dwa B Rally, Team Promotion Marketing i P R Sportowy, portal w w w kropka wyścigi górskie kropka p l.
Tomek, na koniec sezonu ostatnia runda, trzecie miejsce w klasyfikacji generalnej, rewelacja.
No, bardzo się cieszę, tak. Robiłem co mogłem. Wczoraj z przygodami, dzisiaj konsekwencje wyciągnąłem z wczorajszych błędów. Cisnąłem ile się dało, także samochód obiecuje jakieś na przyszłość yy, sukcesy, także chyba zostaniemy w wyścigach górskich.
Cały weekend bardzo udany na trasie, która debiutuje w G S M P.
To te są, najtru-, te są najfajniejsze dla mnie, bo to wszyscy jedziemy pierwszy raz, wszyscy jedziemy po tym samym. Nie ma, są bardziej wyrównane szanse między samochodami, uważam, na takich nowych trasach, bo każdy z nas się uczy, jedni szybciej, drudzy trochę później.
Tomku, trzeba przyznać, że dzisiaj popisałeś się tą jazdą już od pierwszych podjazdów treningowych. No te czasy, które kręciłeś, to były niesamowite.
A, może konkurencja jechała wolniej, aż tak się nie zachwycajmy. Myślę, że można jeszcze troszeczkę szybciej, zabrakło mi trochę w tej chwili e, na ostatnim podjeździe, e, pewnie z naszej głupoty. E, dolewaliśmy co pięć litrów na podjazd, widocznie samochód pali więcej. Od ostatniego nawrotu e, jechałem tak na pół gazu, także myślę, że można było jeszcze przyspieszyć.